Cześć, mam na imię Agnieszka. Dzisiaj czwarty odcinek z cyklu Anglia po naszemu. Dzisiaj chciałabym się skupić na tematyce e, lekcji języka angielskiego, ale bardziej od strony technicznej, to znaczy stacjonarne lekcje języka angielskiego czy online lekcje języka angielskiego. Ja osobiście jako nauczyciel nie potrafię jednoznacznie opowiedzieć się po którejś z tych lekcji, z tych, z tych sposobów, dlatego że ja uważam, że wszystko zależy od waszych chęci i od waszego zaangażowania. Są zwolennicy tylko i wyłącznie stacjonarnych lekcji, twierdząc, że takie lekcje są bardziej pełniejsze, że mają lepszy kontakt z nauczycielem, że mogą integrować się z grupą, że wychodzą z domu i wtedy nikt im nie przeszkadza i mogą się na takowej lekcji skupić. Są też zwolennicy lekcji online, którzy twierdzą, że nie muszą wychodzić z domu, że czas sobie mogą dostosować, że czują się bardziej swobodniej, a również mają doskonały kontakt z nauczycielem, a materiały z tej lekcji otrzymują mailem. Zatem trudno jest rozgraniczyć tak naprawdę, które lek- lekcje są lepsze. Wszyscy z nas yy, chodziliśmy do szkoły, więc wiemy, jak wyglądają lekcje, standardowe lekcje stacjonarne. Ale jeżeli nie mieliście możliwości skorzystania z lekcji online, ja Was serdecznie zapraszam do przyłączenia się do moich lekcji języka angielskiego online, które odbywają się od poniedziałku do czwartku o godzinie szóstej wieczorem czasu londyńskiego. Przyłączcie się do moich lekcji, zobaczcie, jak to wygląda, a być może przekonacie się i razem będziemy podążać tą drogą i wspólnie poznawać tajniki języka angielskiego. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.